Dzień dobry, tu Futbol Futbolu na wyjeździe, bo Futbol Futbolu to nie tylko szanowani eksperci w studiu, ale także i siatka reporterów rozesłana na cały świat. Tym razem udało się wyjechać mnie i będę miał tutaj przyjemność przedstawiać Wam miejsca, które wcale nie są interesujące i zdobywać informacje, które nie mają żadnego znaczenia, ale w ten sposób opowiedzieć Wam o kulisach tego turnieju, który jest właśnie przed nami. Ale nie tylko po to tu jestem, żeby przedstawiać Wam takie breaking newsy. Ja muszę także rozwiązać kilka kwestii, które są naprawdę bardzo ważne. Kontuzja Roberta Lewandowskiego. To jest informacja, która wstrząsnęła całym światem, ale cały świat zastanawia się też, czy to jest prawda, czy to nie jest ściema polskiego selekcjonera Michała Probierza. Ja postaram się w tym materiale na to pytanie znaleźć odpowiedź.
Oficjalne stanowisko było i nie ma innego. No jest tylko jedno i wyłącznie jedno, które przekazał nasz doktor Jacek Jaroszewski i dlatego też przedstawiliśmy w 100% pełny komunikat dotyczący wszystkich zawodników, którzy mają urazy.
Jest z nami kibic reprezentacji Polski, do którego mamy pytanie. Co pan sądzi o kontuzji Roberta Lewandowskiego?
A to kontuzjowany jest?
Tak.
Panie, ja panu coś powiem. Za moich czasów to, nie wiem, złamana noga, nie wiem, złamany piszczel, obojczyk, wszystko złamane i się wychodziło, i się grało i nie było problemu, i deszcz, i śnieg, i panie, i mróz, a dzisiaj, a wie pan co, nie chce mi się nawet gadać i zostawmy to i zobaczymy, czy pan masz jaja i czy pan to puścisz, bo prawdę powiedziałem.
Dziękuję. Jaka jest prawda o kontuzji Roberta Lewandowskiego?
Pracownicy Polskiego Związku Piłki Nożnej w sposób wzorcowy i błyskawiczny usuwają kontuzje. Są w czołówce polskiej, a nawet światowej.
Ale jaka jest prawda o tej kontuzji Roberta Lewandowskiego?
Pracownicy PZPN w sposób wzorcowy i błyskawiczny usuwają kontuzje. Są w czołówce krajowej, a nawet zagranicznej.
A jak pan reaguje na te słowa chociażby Ronalda Koemana, który powątpiewa też w kontuzję Roberta Lewandowskiego i w ogóle no, tych głosów jest więcej, tak? Więc.
No, ale to zawsze trenerzy będą tam widzieć drugie dno, ale dzisiaj Michał Probierz na konferencji prasowej stanowczo powiedział, że ta kontuzja rzeczywiście... Ja chciałbym, żeby to było odwrotnie, no ale tak nie możemy po prostu sobie wyczarować i powiedzieć: Robert, jesteś już zdrowy.
Rozmowy z ludźmi są bardzo ważne, bo ludzie to sól futbolu i ludzie to sól futbolu futbolu. Ale ludzie to nie wszystko, bo ważne są też miejsca. I właśnie dlatego przyszedłem teraz w tym momencie pod ten hotel. To jest hotel, w którym śpią Polacy, a więc także śpi Robert Lewandowski. Jeżeli gdzieś mamy szukać odpowiedzi na pytanie, czy jego kontuzja jest poważna, czy to tylko jakaś gierka, to właśnie w tym miejscu. I jesteśmy pod kriokomorą, która służy, jak tu widać pięknie, reprezentacji Polski. Kriokomora jest w tym momencie włączona, a więc w środku są piłkarze. A skoro są piłkarze, no to musi być też Robert Lewandowski. A skoro jest Robert Lewandowski, jest tam także jego noga, która w tym momencie dobrzeje. Wielu dziennikarzy pokazywało już tą kriokomorę w swoich relacjach, ale nie zwrócili uwagi na jeden podstawowy szczegół. Jest ona zielona, a zielony to kolor nadziei. Na czym mamy budować nadzieję, jak nie na tym, że ta kriokomora jest właśnie w kolorze zielonym. Swoją drogą trzeba mieć nieprawdopodobną odwagę, żeby wejść do środka, do maszyny, która mierzy minus 500 stopni. Minus 500 stopni, a w porywach podobno nawet minus 700, czyli dokładnie tyle, ile ubywało, tylko że w markach, z portfela Mariana Włodarskiego w czasach kariery w drugiej Bundeslidze co wieczór. Ale zostawiamy już kriokomorę, jest za naszymi plecami i przenosimy się dalej. Tutaj, jak spojrzycie, jest wejście do hotelu i biało-czerwone schody. Schody, po których wchodził Robert Lewandowski, nieznacznie kulejąc, albo inaczej, znacznie nie kulejąc, co jest wersją znacznie bardziej optymistyczną. Schody są zastawione taśmą i strzeżone przez bodyguardów, żeby czasem nikt nie poznał prawdy o kontuzji Roberta Lewandowskiego. Mijamy autokar. Autokar reprezentacji Polski, także z elementami zieleni. Wszystko wskazuje na to, że będzie dobrze. Ale te szczegóły, które tutaj dostrzegliśmy, te wskazówki i te tropy nie doprowadziły nas do jednoznacznej odpowiedzi, co dalej z Robertem Lewandowskim. Mamy tylko poszlaki, więc szukamy dalej. I prosto z hotelu reprezentacji przenieśliśmy się do centrum treningowego reprezentacji Polski, bo dla futbolu futbolu nie ma żadnych granic. I od razu breaking news. Robert Lewandowski chodzi. Widzieliśmy to na własne oczy, że wyszedł o własnych siłach na tę właśnie murawę, która znajduje się za moimi plecami i rozmawiał z Rafałem Brzoską, a później, uwaga, z Michałem Probierzem. Następnie reprezentacja wyszła na trening, a Robert poszedł na trening indywidualny. Ale popatrzcie tylko, jak to wygląda. Tu są oni, a tam jest Robert. Tempo naprawdę imponujące pedałowania na tym rowerze stacjonarnym. Tempo, które na pewno, to już wiemy, Chyba. Nie wiemy tak naprawdę, ale przypuszczamy. Dowiezie go do meczu z Austrią. Jak sami widzieliście, cały dzień chodziliśmy po ulicach Hanoweru, a na koniec nawet bezsensownie przyjechaliśmy do Hamburga. Wszystko po to, by rozmawiać z szanowanymi ekspertami, by zajrzeć pod każdy kamień i by wreszcie ustalić prawdę o kontuzji kapitana reprezentacji Polski. I ustaliliśmy. Robert Lewandowski ma kontuzję lub jej nie ma. Z Niemiec, specjalnie dla Futbolu Futbolu, szalejący reporter.